Przemku, dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
Przed tobą drugi dla ciebie sezon MasterChefa. Jak emocje i czy ty już się trochę bardziej oswoiłeś z tą rolą?
Drugi sezon, tak, jak najbardziej i emocje są takie same jak za pierwszym razem, czyli dużo się dzieje, ponieważ jest nowa ramówka i jest też zmiana formatu nieco, ponieważ są goście, jak doskonale wiesz, dużo gości było w tym, w tej edycji. Tak więc dużo emocji i tego, czego widz chce, czyli tego wow, tego, czego oczekuje przed telewizorem.
Mhm. Jakie cechy powinien mieć idealny kucharz? Takie trzy cechy.
Na pewno konsekwentny w tym, co robi, yy, musi być uparty i kochać jedzenie. I te trzy cechy, wydaje mi się, yy, pomogą mu gdzieś zajść. A gdzie? Kto wie. <laughs>
Jesteście razem z Michelem i z Magdą za stołem jurorskim.
Mhm.
Czy dalej te emocje między wami są takie pozytywne? Dalej jesteś ulubieńcem Magdy? Czy już w tym sezonie coś się zmieniło?
Czy jest ulubieńcem Magdy? Tego to nie wiem, muszę zapytać się Magdy. E, Cała nasza trójka dobrze się bawi tak za pierwszym razem. Mamy ten sam flow w naszych rozmowach. Jest, jest śmiesznie, też niekiedy jest ostro, tak, ale tak musi być, ponieważ to jest program o gotowaniu i tu musimy podejmować niekiedy trudne kroki, jeśli kogoś chcemy wywalić, że tak powiem, ale na tym to wszystko polega. Ale to ogólnie zabawnie i cieszymy się, że ponownie razem spotykamy się na planie i mamy tą możliwość dalej kontynuować tę historię.
Tu stawiamy kropkę.
No.
Jesteśmy dzisiaj w Sopocie.
Mhm.
Wiadomo, Sopot kojarzy się z goframi, z zapiekankami, z rybami smażonymi.
Okej.
Ja wczoraj byłam na tej zapiekance, takiej wiesz, z okienka, z keczupem, z pieczarkami. Zapłaciłam dwadzieścia osiem złotych. Dużo, mało.
Wiesz co, to chyba nie pytanie do mnie, ponieważ ja tam w tym budce nie byłem z tobą, tak więc nie wiem, czy ona była dobra. Gdyby byłaby dobra, to może to jest warta cena, wiesz. Powiedz sama, dobra była czy nie dobra była? Adekwatna do tej ceny?
Była dobra, ale ja nie wiem, ty się, ty się znasz na tym, ty masz restaurację.
No to widzisz.
Wiem, że to nie jest taka restauracja.
Ja nie sprzedaję zapiekanek, nie wiem, jaki tam jest food cost na tym, jakie tam są koszty produkcji tego, tej zapiekanki, ale wydaje mi się dwadzieścia osiem złotych, jeśli była dobra, to jest okej chyba.
A za gofra dwadzieścia pięć złotych w porządku?
Pomidor?
Dlaczego pomidor? Pytam jako, wiesz, znawcę kuchni.
Wiesz co, no ten gofr jakby, jakby nie był, to chyba nie jest jakimś, wiesz, super czymś, co może tak, tą kwotą się bronić. Chyba że ma jakieś super owoce na górze, jakąś, nie wiem, własnej roboty śmietany i tak dalej i to wszystko jest super zrobione, to jak najbardziej, ale nie jadłem, nie widziałem, tak więc ciężko wypowiedzieć się.
Gdzie w takim razie Przemek Klima stołuje się w Sopocie?
Bo jak tutaj nigdzie nie chodzisz na takie klasyki, to, to gdzie ty jesz?
Wiesz co, jeszcze nie miałem okazji nigdzie wyjść na miasto, tak więc wczoraj wieczorem przyjechałem, e, tylko w hotelu dzisiaj było śniadanie bardzo dobre, tak więc e, podejrzewam, że dzisiaj po południu gdzieś się wybiorę, a gdzie? E, nie mam pojęcia.
Dużo się też mówi o tym, że nad Bałtykiem nie ma świeżych ryb, że te ryby są e, przywożone, zamrożone, odmrażane i tak dalej, że to jest e, długi proces.
No. Mhm. Mhm.
E, Czy ty coś e, wiesz na ten temat i mógłbyś nam tę wiedzę tutaj rozjaśnić?
E, Jak dobrze wiemy, Bałtyk nie jest głębokim morzem i, i te ryby w tym okresie e, są takiej jakości średniej, że tak powiem. E, Tak więc y, ja ten okres wakacyjny rzadko spędzam nad polskim morzem. E, Zazwyczaj jest to gdzieś w innych regionach Polski, na przykład, nie wiem, góry czy Mazury. E, I staramy się jeść te ryby, powiedzmy, na Mazurach, ponieważ z tej rzeki czy z tego jeziora te ryby są w ogóle inaczej smakują. E, Ciężko powiedzieć mi, ponieważ nie mam tu restauracji, nie wiem, na czym polega tutaj e, sprzedaż e, tej ryby smażonej, niesmażonej. Mm, Jeśli robisz to zgodnie ze sztuką i jesteś prawilnie to robisz, to na pewno jest wszystko warte swojej ceny.
A czy to nie jest trochę oszustwo? Jak wiesz, przyjeżdżamy nad morze, chcemy zjeść tę świeżą flądrę albo dorsza i jednak nie wiemy, czy trafimy na świeżą.
Mhm. Mhm. No jasne, zawsze możesz e, wejść na minę i, i to jest przypadek totalny. E, Jeśli się jest osobą kompetentną, wie, co się robi, to nie można oszukiwać. Uważam, że to jest e, nie fair e, w każdej branży. E, Tak jak powiedziałem wcześniej, jak to jest dobrze zrobione, to warte jest każdej ceny, a jeśli jest zrobione słabe, no to powinni takich ludzi zamykać.
Powiedziałeś, że nie masz restauracji nad morzem, czyli rozumiem, że to nie jest twoje marzenie, żeby otworzyć e, restaurację gdzieś tutaj w tych okolicach.
Mhm. Jeśli MasterChef mnie sklonuje, to tak. Na razie mam dwie i na tym <laughs> przystanę, bo jest za dużo roboty przy dwóch, a przy trzeciej na drugim końcu e, Polski byłoby totalnie trudno.
Okej. A myślałeś o stolicy, skoro restauracje w Krakowie odnoszą cały, cały czas ogromny sukces?
Pomidor?
Czyli coś się święci.
<laughs> Zobaczymy, co czas pokaże.
W takim razie, jak już coś się wydarzy, odwiedzimy cię z kamerą.
Tak jest. Koniecznie.
I e, Przemku, trzymam za ciebie kciuki, nie mogę się doczekać e, kolejnego sezonu MasterChefa i do zobaczenia.
Ja też się nie mogę doczekać, uwierz mi, tak samo jak ty. Dziękuję bardzo.